Dzień dobry, laryngolog blisko Ciebie. Dzisiaj chciałabym troszeczkę z Państwem porozmawiać na temat chrypki. Co to jest ta chrypka? Chrypka to jest to, co wydaje się podczas wydawania dźwięku właśnie między tymi fałdami głosowymi. Właśnie zrobiłam sobie tutaj swoje krtań, zdjęcie swojej krtani. To są fałdy głosowe. Jeśli między tymi fałdami głosowymi jest jakaś przeszkoda, jeśli one źle działają, to występuje chrypka, czyli takie wibracje, które są zmianą zwykłego głosu. Głos jest ochrypły. Kiedy to się dzieje? Najczęściej dzieje się to w chorobach krtani, ale też jeśli układ mięśniowy źle działa, ale też na przykład jeśli jest guz płuca, ale też na przykład jeśli na przykład są choroby żołądka. Proszę Państwa, o czym dwa słowa jeszcze za chwileczkę powiem. Również są przyczyny psychologiczne i emocjonalne. Czasami się mówi, głos mu uwiązł w gardle, tak, z emocji, z przyczyn jakichś psychologicznych. Jeśli chodzi o choroby krtani, proszę Państwa, najczęściej to są zakażenia, infekcje. Mamy infekcję, jesteśmy zachrypnięci, jest wszystko ok do dwóch tygodni, jest to naturalna sprawa. Są też operacje, na przykład operacje krtani, albo operacje w ogóle, kiedy wsadzamy tutaj rurę intubacyjną, którą się wsadza do tchawicy między fałdy głosowe i te fałdy głosowe ulegają urazowi i wtedy może być chrypka pointubacyjna. Oprócz tego jeszcze mogą być polipy, nowotwory krtani, stany przedrakowe i to, to właśnie mam na myśli. Wrócę do tego chorób żołądka czy chorób w ogóle przewodu pokarmowego. Bardzo często przychodzą pacjenci z chrypką, gdzie nic tutaj nie ma, nawet y, widok wygląda tak jak tutaj, ale są zmiany zapalne wkoło krtani i wtedy ja domyślam się, czy laryngolog domyśla się, że powodem tego jest nadmiar kwasów w żołądku, oczywiście związany ze złą dietą, który ten nadmiar kwasów przedostaje się przez przełyk, dochodzi do refluksu przełykowo-gardłowego i zalana jest krtań kwasami i dochodzi do powstawania chrypki. Często pacjenci mają chrypkę. Następnym powodem, gdzie mogą być chrypki nawracające, to jest nadmierne używanie głosu. Dotyczy to dzieci mocno krzyczących, bardzo emocjonalnych, a także pewnej grupy zawodowej, czyli nauczycieli. Nauczyciele eksponują bardzo głos i dlatego u nich często dochodzi do chrypki, do bezgłosów i do w ogóle zaburzeń różnych innych głosów. Jeśli chodzi natomiast o sprawę, o której mówiłam, że Do dwóch tygodni mamy prawo mieć chrypkę. I ta chrypka leczona, nieleczona, jeśli przechodzi do dwóch tygodni, to oczywiście się tym nie przejmujemy, ignorujemy to. Natomiast jeśli chrypka trwa, trwa powyżej dwóch tygodni, to bardzo proszę Państwa o to, żeby się zgłosili do laryngologa, gdzie badaniem laryngoskopowym, taką oto kamerką zbadamy i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Chodzi o to, żeby głównie, żeby wykluczyć zmiany nowotworowe, czyli zmiany przednowotworowe, przedrakowe albo już początkowy nowotwór. Także zapraszam Państwa do gabinetu. I jeszcze na koniec, proszę Państwa, bardzo ważna grupa pacjentów, czyli osoby palące papierosy. Te osoby są pod szczególną jakby kontrolą naszą i pod szczególnym jakby takim zapobieganiem, tak? Zapobiegajmy, nie palmy papierosów, dlatego że te osoby, u których występuje notoryczna chrypka, ponieważ palacz ma chrypkę praktycznie ciągle, ale jeśli ta chrypka się zmieni w jakikolwiek sposób, nasili albo zmieni swoją barwę, no to wtedy ten palacz natychmiast do gabinetu, bo wtedy możemy podejrzewać, że coś tam już się dzieje w krtani. Także dziękuję, zapraszam.